Cześć wszystkim! Witamy w naszym nowym kulinarnym challenge'u. Dzisiaj nasi kucharze będą gotować nie tylko tradycyjne dania, ale jeszcze czekoladowe i z gumy do żucia. Wow, ile tu jest pyszności! Zaczynajmy szybko, przyjaciele! O, patrzcie, nasze pierwsze zadanie to makaron. O rany, ale fajnie! Mój makaron będzie w całości z czekolady, ponieważ ją po prostu uwielbiam. A ja przygotuję makaron z gumy do żucia. No ja wezmę zwykły makaron. Mam nadzieję, że też będzie bardzo pyszny. Najpierw wkładam go do wrzątku, następnie dodaję ostrych przypraw. A także apetyczny sos z opakowania. Dorzucę jeszcze jajko, chrupiący bekon, grzybki i dodam jeszcze urocze kwiatuszki z marchewek. Według mnie wyszło naprawdę fajnie. Smacznego! Aj, co ty robisz? Przepraszam, miałaś taką skupioną minę, że nie mogłam się powstrzymać. Dobrze, żeby przygotować pyszny makaron z czekolady, będę potrzebować KitKatów, czekoladowych kulek Maltesers i mleka. Teraz za pomocą blendera przygotowałam niesamowicie czekoladowe ciasto. Muszę zamienić to tylko w makaron za pomocą specjalnego gadżetu. To jest po prostu fantastyczne. Mój makaron wyszedł idealny. Spróbuję. Rewelka! A do dekoracji użyję cukru pudru i świeżych malinek. Jestem pewna, że czekolada i maliny to najlepsze połączenie, żeby wygrać w tym challenge'u. Pozostało mi tylko zetrzeć na wierzch białą czekoladę i mam już wszystko gotowe. Wow, ale pięknie ci to wyszło! Rzeczywiście. Wygląda na to, że dla zwycięstwa sama guma do żucia to będzie za mało. Super, że mam całą kolekcję gum do żucia Hubba Bubba. Mam wszystkie smaki i wszystkie kolory. Fajnie, że jest już cała pocięta w paski. Muszę tylko zadbać o udekorowanie. Dodam kolorowych gumkulek, pysznego sosu i kolorowej posypki do żucia. Super! <laughs> Minęło. Pyszne. A psik! Oj, przepraszam. Jesteśmy gotowe. Uwaga, uwaga, rozpoczynamy głosowanie na Roxy, Ashley i Alice. Głosujcie na nasze uczestniczki w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Wygra kucharz, który zdobędzie największą ilość głosów.
A dopóki wy piszecie komentarze, nasze uczestniczki oceniają smak swoich dań prosto na waszych oczach. Widzimy, że Roxy i Ashley są zachwycone swoimi daniami. A teraz kolej na Alice. Będzie próbowała makaron z gumy do żucia. O rany, ale niezwykły smak. Dziewczyny, patrzcie! Zaraz nadmucham ogromnego balona. Ale fajnie, brawo! Waszym kolejnym zadaniem jest przygotowanie tortu. O jacie, super! Pora zaczynać. Spójrzcie, Roxy ma czekoladową fontannę. Właśnie tak, ponieważ na samym środku mojego wspaniałego tortu postawię właśnie tę fontannę. A po bokach ozdobię go batonikami KitKat i moimi ulubionymi cukierkami M&M's. Są takie kolorowe i piękne, że będą doskonale wyglądać na moim torcie. Wow, ale świetnie mi to wyszło! Ojej, a kto to? To moja babcia, przyniosła mi świeże owoce do mojego tortu. Są to truskawki, jeżyny i nawet maliny. Co za zapach! Nie dotykaj. No dobra. Uwielbiam ozdabiać torty soczystymi i świeżymi owocami. Tylko spójrzcie, jak pięknie to wygląda. A co najważniejsze, jest niesamowicie pyszne. No i proszę, mam już wszystko gotowe. Ej, Roxy, przestań! Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Ojej, co to ma być? Wszystkie balony mi pękają. No dalej, dalej, mój słodziutki. O tak, udało się. Zrobiłam jeszcze jeden cudowny balonik z gumy dla mojego tortu. Baloników wystarczy, pozostało tylko posypać tort gumą truskawkową i też mam wszystko gotowe. Według mnie wygląda wspaniale. Brawo, Alice, niesamowity tort! Uwaga, tort numer 1 to czekoladowa fontanna od Roxy. Tort numer 2 to owocowy raj od Ashley. I tort numer 3 to balonowe szaleństwo z gumy do żucia od Alice. Szybciutko piszcie komentarze, bo nasze uczestniczki nie mogą się doczekać, żeby się dowiedzieć, która z nich wygrała. Dziewczyny, odczepcie się od mojego tortu! Okej, a naszym ostatnim i decydującym zadaniem będzie przygotowanie rolek sushi. Zaczynajcie, dziewczyny! Zrobi się! Jestem prawdziwym sushi masterem. Mogę przygotować rolki nawet z zamkniętymi oczami. I oczywiście wybieram najlepsze składniki do nadzienia. Kilka sprawnych ruchów i przedstawiam wam niesamowite rolki z łososiem i awokado. Proszę. Podaję się je na talerzyku razem z wasabi. Tadam! Arigato. O rany, to było niesamowite! Całkowicie się z tobą zgadzam. No to co? Pora, żebym ja wzięła się do pracy. Najpierw potrzebuję bananów, które poleję mleczną czekoladą.
Następnie ozdobię je kolorowymi cukierkami Nerds, orzeszkami i wiórkami kokosowymi. A zamiast sosu sojowego i wasabi użyję karmelowego i czekoladowego. Tak, żeby moje rolki były naprawdę słodkie i pyszne. Bon appetit, przyjaciele! Roxy jest sponsorem tej wyżerki. Wow, Roxy, ale z ciebie zdolniacha! O rany, lepiej spójrz na to! A ja po prostu uwielbiam kwaśne cukierki, gumy i żelki. Dlatego właśnie z nich przygotuję rolki. Tak, może komuś będzie się wydawało, że moje rolki są wybuchowe w smaku, ale ja lubię wszystko, co niezwykłe i kolorowe. Dodam posypki z gumy do żucia i gotowe. Smacznego, przyjaciele! Kandydatka numer 1 Roxy i jej czekoladowo-bananowe rolki. Następnie Alice i jej niezwykłe eksperymenty z gumy do żucia. I na koniec Ashley proponuje spróbować klasyczne rolki, takie jak robią w Japonii. Piszcie w komentarzach, na które rolki oddajecie swój głos. Oj, wyszły cudowne! Och, to dopiero będzie coś! Będę jadła rolki z sosem Toxic Waste! Ojejciu! Załóżmy lepiej okulary. Wygląda na to, że Alice zdecydowała się zorganizować jakąś imprezę. Dziękujemy wszystkim, którzy uczestniczą w naszym głosowaniu. Wszystkie rezultaty zobaczymy z wami w komentarzach. A na razie nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować naszego kanału. Do zobaczenia! Pa, pa!